Google Ads AdWords i jak prosty harmonogram reklam Google może uratować Twój budżet i potroić Twoje zyski. Widziałem wnętrze ponad 1000 kont Google Ads i prawie żadne z nich nie używa jednej z najprostszych, najskuteczniejszych technik harmonogramu reklam. To błąd, który kosztuje firmy tysiące złotych miesięcznie. Domyślnie Twoje reklamy śmigają 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, a to oznacza, że płacisz za kliknięcia nawet wtedy, gdy nikt z Twojego zespołu nie odbierze telefonu ani nie oddzwoni na czas. Szczególnie ważne to w kampaniach leadowych, czas reakcji wtedy to złoto. Jeśli klient zostawi zapytanie o 20, a Ty oddzwonisz dopiero rano, szansa na sprzedaż spada i właśnie dlatego ustawienie godzin emisji reklam pod godziny pracy zespołu sprzedażowego może potroić konwersję, a niekiedy uratować całą kampanię. Widziałem też firmy, które tylko tą zmianą zwiększyły przychody kilkukrotnie, bez zwiększenia budżetu reklamowego. A jeśli prowadzisz e-commerce, sprawdź, kiedy Twoje konwersje mają największą wartość. Może nocne zakupy przynoszą mniej zysku, a kosztują tyle samo co dzienne. To też moment, żeby wdrożyć harmonogram. Google nie promuje tej funkcji, bo chce, żebyś płacił zawsze, a ty masz działać strategicznie. Dopasuj godzinę emisji do swojego biznesu, a zobaczysz, że ROAS skoczy. Chcesz, żebyśmy zrobili to dla ciebie? Kliknij w link tu pod spodem, pod filmem, umów się na bezpłatną konsultację, a pokażę Ci, co jeszcze można poprawić w Twoim Google Ads, żeby zarabiały więcej. Pozdrawiam i życzę mnóstwo sukcesów i klientów.